No siema, siema, jestem Fabuła. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak właśnie nabijać sobie kilometr. Taki właśnie ja tutaj. I dobra, mam, nagrywam sobie tutaj ten właśnie głos, nie, żeby było. Zapomniałem, jak to się nazywa. Ten Mewtwo to właśnie mój najlepszy Pokémon aktualnie. Tutaj właśnie mam. No i ech, tutaj dużo Pokémonów sprzedawałem i Mewtwo właśnie mam. No. Też Kobalion, jakieś takie inne, nie? Rozumiecie chyba, nie? Co do was mówię, chyba rozumiecie, nie? Nie wiem, czy rozumiecie. To sami potraficie. No, dużo Pokémonów naprawdę sprzedałem, żeby dostać candy, na przykład ten Kobalionik fajny. Dobra. Przechodzimy do Thunderusa. Tak, no. Nie no, tego akurat miałem jednego dziada. Tylko że z requesta. O nie, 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 nie. Ten Mewtwo, kiedyś chciałem go mega, mega wzmocnić. Wzmocniłem go jakoś tysiąc dziewięćset, nie wiem. Na pewno tysiąc ileś tam, nie, tysiąc trzysta. Trochę rare. No i tutaj, patrzcie, ej, mam osiemdziesiąt candy, nie? No i przez aplikację, którą musicie pobrać z opisu, czyli Defeat, tak ona się nazywa. Możecie nabijać sobie sporo kilometrów, możecie przez nią nabić, więc dobra. Dobra, jak pobierzecie tą aplikację, to klikacie, coś tam o synchronizacji było, to właśnie tam to klikacie. No i odczekujecie jakoś, nie wiem. No, o, klikacie sobie jeszcze te, że reklama, nie? Że plus dwieście pięćdziesiąt, no i tam ustawiacie na maksymalną, czyli siedemset dwadzieścia. Będziecie mieli, to wtedy kliknijcie i odczekajcie te siedemset dwadzieścia minut. No i będziecie mieli naprawdę sporo, sporo candy. No. To będziecie mieli chyba w opisie albo w komentarzu przypięte, więc... W sumie to miałem w ostatnim odcinku dać wam mój kod. Ale to dam, jak będzie tu jedna łapka. <laughs> Dobra, wiem, że tutaj będzie jedna łapka. Ale nie zostawiajcie łapki. Nie no dobra, dam wam ten kod. Cały, w sumie to jest tam w jakimś komentarzu kogoś. Dałem mu kod, to o tym jeszcze innym odcinku, tym gdzie robiłem sobie Shiny Gyaradosa, więc wpadajcie tam i tam będzie mój kod, więc dobra.
Już sprawdziłem to wam. No i teraz się baguje. Czasami takie, że po tym się baguje. O, Chespin, Chespin, Chespin. Nie no, w sumie to po co mi ten Chespin jakby? Wolę te Pokemony, bo tego jeszcze nie mam ewolucji, no ale na pewno mi się bardzo przyda. Lubię. Dobra. Chwilę, za chwilę wam pokażę, że mam osiemdziesiąt jeden candy. Tylko jak nie zadziała wam, to musicie chwilę poczekać, nie? Albo zresetować telefon. Nie, nie resetować. Wyłączyć i włączyć telefon. Nie uśpić, tylko wyłączyć i włączyć. Czyli tam jest... No dobra, to już powinniście sami zobaczyć. No ale wtedy będziecie mieli. To, dobra. Tutaj fajnie Pokémon, no bo poliła, poliwagi właśnie mi się przydadzą, bo mam właśnie Politoeda. Lecz nie mam właśnie tego, jak on się nazywa. No dobra, zapomniałem. Nie mam poliwacza, więc... Więc teraz trochę powalczę sobie P V P, aby po prostu... Żeby dostać tego poliwacza, nie? Poliwacz. Dobra, bo tutaj to się nie opłaca teraz mi ewoluować, kiedy on był z P V P, z tego co pamiętam. Patrzcie. Trochę tych Pokemonów z P V P nie mam chyba. No nie mam tego. Mula czy... Dobra, widzicie, on jest z P V P, więc... Dobra, ja się z wami żegnam i siema. A nie, dobra, nie siema, tylko, tylko Taylor się z wami pożegna. Taylor, jak wyjdziesz, to, to odcinek trwa do jutra. Dobra, dziękuję. Bardzo dobrze, thank you, bardzo, bardzo fajnie, thank you, thank you, dobra. Taylor, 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 chcę zewoluować? Wy gówno. Dobra, masz ewolucję, ci robię. To ilu bym mógł go ulepszyć? Do, do czegoś tam. Mewtwo się z wami pożegna, patrzcie. Nie chcę. Mewtwo się z wami chce pożegnać. Czekaj. Nazwę go Shiny Żaba. Będziesz się nazywać Shiny Żaba, okej? Mewtwo nie, no co ty. Będziesz się tak nazywać. Mewtwo. Shiny Mew... Mewtwo. Shiny Mewtwo. A, widzisz? No czekaj, muszę jeszcze spać tutaj. No i masz nazwę już Shiny Mewtwo. Gdzieś to. Dobra. Muszę wszystkich nazwać Shiny, dobra. To miał być... Miał się skończyć dwie minuty temu ten odcinek, dobra. Ja się z wami żegnam i elo być. Elo!